Teraz, proszę Państwa, przechodzimy do troszkę przerwy. Zatwierdzenie na 2013 rok planu Komisji Rewizyjnej najpierw, proszę Państwa. Czy się coś Państwu nasunęło, jakiś nowy punkt albo coś uwagi do wszystkich tych trzech planów pracy Komisji? No najpierw, bo to będziemy osobno głosować, Komisji Rewizyjnej. Proszę bardzo, pan radny Kocenba.
Proszę Państwa, to ja mam pytanie odnośnie tego punktu dotyczącego kontroli zimowego utrzymania dróg, kiedy to ma być kontrolowane w sierpniu, wrześniu. No, dla mnie logika nakazuje, że to ma być kontrolowane, jak jest zima, a nie jak jest lato. No co możemy skontrolować wtedy? Możemy dokumenty tylko skontrolować w sierpniu, wrześniu, prawda? A nie zimowe utrzymanie dróg.
Panie Kocenba, to chodzi o rozliczenie utrzymanie dróg.
No właśnie.
Kiedy my mamy w marcu, w kwietniu?
Ale proszę pana, to wtedy trzeba inaczej to sformułować. Ja nie wiem, co pan myśli.
No właśnie chodzi o tym sierpniu, wrześniu.
Kontrola akcji.
Kontrola akcji, pewne rozliczenie.
No. Czy to jest rozliczenie środków, jakie zostały podniesione na to wszystko, czy to jest kontrola akcji jako
Rozliczenie, to wpiszemy rozliczenie.
Źle sformułowane.
takiej?
Dziękuję. Czyli poprawkę sugeruję i będzie poprawiona. Rozliczenie dodamy, prawda?
Tak.
Pan radny Filarski, proszę.
Ja dalej w tym temacie dróg, bo nie rozumiem, dlaczego komisja rewizyjna poza rozliczeniem finansowym nie mogłaby się zająć również sposobem wykonywania tego zadania. I wtedy wskazane było, aby zajęła się tym tematem właśnie na wiosnę, kiedy najczęściej odbieramy napływające skargi, że nie jest uprzątnięte ten materiał, powiedzmy, który został użyty w okresie, kiedy, no powiedzmy materiał szorstkości, w okresie, kiedy wymagała tego nawierzchnia, gdzie obowiązek ten spoczywa na podmiotach wykonujących to zadanie dla gminy. Nie wiem, dlaczego tym komisja nie miałaby się zająć, nie ograniczać się tylko i wyłącznie do rozliczenia finansowego, ale również do sprawdzenia tego, w jaki sposób wykonana została ta usługa, a z tego względu na wiosnę, żeby to nastąpiło przed podpisaniem kolejnych umów i ewentualnie mogło stanowić jakąś podstawę do być może zmiany zapisów czy przyjęcia innych nowych rozwiązań.
Dziękuję. Pan radny Jurczak prosił.
No i trochę do myślenia pana radnego Filarskiego, to wobec tego komisja rewizyjna musiałaby się zająć wszystkimi inwestycjami, typu budowa przedszkola w Kobiernicach, budowa chodnika w Porąbce. Myślę, że komisja rewizyjna nie jest do tego upoważniona, aby kontrolować inwestycje, bo to jest w jakiś tam sposób inwestycja to bieżące utrzymanie. Uważam, że do tego są inne komórki typu inspektorzy nadzoru i to od nich powinny płynąć wnioski, a nie od komisji rewizyjnej. No chyba że będzie chcieli to robić, ale wydaje mi się, że nie mają takich kompetencji. Jakoś sobie nie mogę wyobrazić, żeby komisja rewizyjna brała udział w budowie chodnika w Porąbce i kontrolowała, czy jest to robione dobrze, czy źle. Myślę, że nie mają do tego uprawnień.
Czy to rozlicza merytorycznie?
No to merytorycznie ze strony finansowej tak.
Uważam, że sprawy przetargowe czy dokumenty finansowe jak najbardziej, ale nie same wykonanie, bo to przecież chyba jest uprawnienia Komisji Rewizyjnej.
Tak. Finansowo. Można by takie zadanie zlecić Komisji Porządku.
No przecież są od tego inspektorzy do nadzoru, którzy za to biorą pieniądze, nie?
Jak? Można też kontrolę.
Ja przedstawiłem problem, przedstawiłem go pod dyskusję, temu służy ta komisja, prawda?
Ja przedstawiam swoje zdanie.
Nie.
Proszę bardzo, kto jakieś jeszcze uwagi ma? Dziękuję. Proszę bardzo, pani radna.
Ja, proszę Państwa, tylko przypomnę, co mówi,
A tu głos zbioru.
Pani radna najpierw prosiłem.
to przepraszam.
Proszę Państwa, ja tu tak właściwie to mam propozycję, żeby Komisja Rewizyjna zajęła się sprawą, która jest dość taka, powiedziałabym, ważna dla mieszkańców, czyli realizowanie przez Pana Wójta terminowości udzielania odpowiedzi na wnioski i skargi mieszkańców oraz interpelacje radnych.
Inaczej nie można się zajmować przecież.
Oczywiście, że może. Jest to zadanie własne wójta.
Nazwy rewizyjne to finansowa. Z nazwy wynika, że finansowa
Może pani sprawdzi, pani radca ze strony prawnej, jak to jest.
Muszę, że nie
No to pani będzie szukać, czy jeszcze coś się nasuwa państwu. Proszę pana radny Kocelba.
Ja przeczytam paragraf 10.
Czego?
Regulamin Komisji Rewizyjnej. Komisja przeprowadza kontrolę w oparciu o następujące kryteria: legalności, badanie zgodności działania kontrolowanych jednostek z przepisami prawa oraz uchwałami Rady Gminy.
Dokładnie.
2. Gospodarności. 3. Rzetelności. Badanie, czy powierzone obowiązki są wykonane w sposób sumienny, uczciwy, solidny. 4. Celowości. Wszystko.
Prawo sądu.
Wszystko.
Rzetelność tutaj pierwsza.
Tylko kryteria, pod jakim kątem się kontroluje.
Tak, ale one z czegoś wynikają.
Musi być jakiś, do czego można porównać, prawda? Komisja Rewizyjna musi porównać pewne rzeczy.
No.
Więc no, na przykład mamy budżet, więc porównuje wykonanie budżetowe.
Ale tu pan bierze ustawy, które określają i statut, który określa terminowość udzielania odpowiedzi.
A to nie, ja
Nie, nie, nie.
Nie, no więc dlatego ja mówię, że no jak, jeżeli ma zbadać gospodarność, prawda, to ma prawo zbadać, w jaki sposób nawet dana inwestycja jest prowadzona.
Ale to ja też się pomyślałem. Wystarczy przeczytać.
Mówimy o gospodarności. To jest pewne kryterium, według którego ma się kierować. Więc ograniczenie li tylko i wyłącznie komisji rewizyjnej do kontroli dokumentów jest zgoła fałszywe. To ograniczenie to jest, nie wynika to z przepisów prawa, że komisja rewizyjna tylko ma wyłącznie kontrolować dokumenty. Komisja rewizyjna może powoływać biegłych, może współpracować z nimi, żądać opinii i wiele, wiele innych jeszcze rzeczy może robić.
Dziękuję. Teraz
Znaczy, proszę Państwa, zgodnie z tym artykułem 18 ustawy o samorządzie gminnym Komisja Rewizyjna przede wszystkim opiniuje wykonanie budżetu gminy i występuje z wnioskiem do Rady Gminy w sprawie udzielenia lub nieudzielenia absolutorium. I Komisja Rewizyjna wykonuje inne zadania zlecone przez Radę w zakresie kontroli. Więc jedynie w takim zakresie mogłaby ta kontrola.
No ale ten regulamin zleca takie zadanie.
Czyli jako Rada może zlecić.
To musiała być odrębna uchwała podjęta Rady w zakresie zlecenia takiej kontroli, o jakiej Pani Radna mówi.
Nie, jeżeli wpiszemy w plan pracy, to już jest udzielenie.
No nie wiem, uważam, że to powinna być odrębna uchwała, w której zleca się zadanie, bo to nie jest tylko plan pracy.
Uchwała Rady.
Tak jest w Radzie, tak jest w powiecie. Za każdym razem.
Czyli powinniśmy jako Rada odrębną uchwałę.
Zleca się uchwałą, tak jest. I tak jest w Radzie Powiatu, że ja jestem w Komisji Rewizyjnej i za każdym razem jest uchwała kierowana do Komisji Rewizyjnej. Czym się ma Komisja Rewizyjna zająć?
No czyli reasumując, nie mamy sytuacji takiej, o której wspomniał Pan Radny Jurczak, że Komisja Rewizyjna nie może się tym zająć, czy też nie powinna się tym zajmować, tylko jest kwestia proceduralna. W jaki sposób takie zadanie powinno zostać zlecone Komisji Rewizyjnej. Bo jest to wtedy zgodne i z zapisem ustawy, i z zapisem regulaminu obowiązującego Komisji Rewizyjnej. Pozostaje odpowiedź na pytanie, to które zadałem na początku, czy Komisja i Rada ma taki zamiar, czy też uważa problem za zbyt błahy, aby obciążać tymże zadaniem członków Komisji Rewizyjnej.
Czyli proszę Państwa, nasuwa się wniosek, że plan pracy by trzeba to zatwierdzenie przesunąć.
Nie.
Czy dajemy pod głosowanie? Bo tutaj są wnioski ze strony radnych.
Oczywiście, jeżeli nasuną się, panie przewodniczący, jeżeli nasuną się, tak, są takie propozycje ramowe, ten plan pracy tutaj przyjąć, bo jak piszę, jest analiza budżetu, tam to jest najważniejsze rzeczy, absolutorium. Natomiast to, co będziemy rzeczywiście chcieli, to zlecimy w odrębnej uchwale Komisji Rewizyjnej.
Ale zaznaczę z tym, że jeżeli jako Rada Gminy będziemy zlecać Komisji Rewizyjnej, musimy odrębną uchwałą.
Ale to wynika już.
Proszę Pan Radny jeszcze.
W związku z powyższym ja składam wniosek o powierzenie uchwałą Komisji Rewizyjnej zadania zbadania sposobu wykonania zadania związanego z utrzymaniem zimowym dróg. Państwo możecie się do tego wniosku odnieść pozytywnie lub negatywnie. I wtedy albo komisja rozszerzy swój plan dotyczący kontroli akcji zimowe utrzymanie dróg o ten punkt, albo też pozostanie tylko przy rozliczeniu finansowym. Koniec tematu, prawda? Nie wiem, czy pani radna ewentualnie swój wniosek będzie stawiać, ale ja stawiam swój jako taki i proszę o jego przegłosowanie.
Oczywiście tak samo.
Tak, proszę Pani Radna Tylda.
Ja również formułuję wniosek, żeby komisja podjęła uchwałę o przeprowadzeniu kontroli zgodności Prawem, zwłaszcza w zakresie terminowości udzielania odpowiedzi przez pana wójta na wnioski i skargi mieszkańców w ramach KPA oraz terminowości udzielania odpowiedzi na interpelacje radnych.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś chciał jakiś zabrać głos? Proszę bardzo.
Za 2012 rok.
Czyli daję pod głosowanie. No to no jedno, zobaczymy jak to przejdzie.
Według kolejności zgłoszeń. 1, 2, 3.
Najpierw pana Filarskiego, z wnioskiem pana Filarskiego, poprawka po prostu, rozszerzenie jednego punktu planu pracy. Kto jest za? O utrzymaniu dróg gminnych, zimowe rozliczenie finansowe.
Nie.
Nie, jak była praca, jak była, proszę jeszcze raz, przepraszam.
O uzupełnienie kontroli akcji pod nazwą Zimowe utrzymanie dróg gminnych o ocenę stopnia wywiązania się ze zobowiązań przez wykonawców i stopnia przeprowadzenia tej akcji przez wykonawców.
Uzupełnienie. Kto jest za przyjęciem?
To oczywiście wraz z przesunięciem terminu na maj, czerwiec powiedzmy.
Kto jest za przyjęciem tego wniosku?
O.
3 osoby za.
Kto jest przeciw?
1, 2, 3, 4,
Trzy osoby
Kto się wstrzymał?
5. Momencik, 5.
5.
5 przeciw.
Kto się wstrzymał?
1, 2, 3, 4, 5. Ja ewakuuję jednej osoby.
Jeszcze raz, proszę Państwa, kto jest za przyjęciem wniosku?
Za 3 osoby.
Kto jest przeciw?
Przeciw. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Pasuje? Ktoś, tak już to już...
Tak, jeżeli wstrzymujących 5 będzie tak. 3 za, 6 przeciw, 5 wstrzymujących.
Czyli nie zależy im na tym, żeby sprawdzić kto.
Kto jest za wnioskiem pani radnej Tylki, pani Marty?
1, 2, 3, 4, 5 osób.
Kto jest przeciw?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kto się wstrzymał?
1, 2,
Super. To mieszkańcy zobaczą tym razem.
5 za, 7 przeciw, 2 wstrzymujących się.
Czyli ani ten, ani ten wniosek nie przeszedł.
Bingo.
Czyli teraz, proszę Państwa, przegłosujemy całość, no bo plan musimy... Kto jest za przyjęciem planu pracy Komisji Rewizyjnej?
Zgodnie z propozycją przedłożoną.
Zgodnie z tej wersji co jest, bo tutaj wnioskiśmy już głosowali. Proszę bardzo, kto jest za?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 Za.
Kto jest przeciw?
1, 2, 3, 3.
Kto się wstrzymał?
1, 2, 3, 6, 8, 2, 14. 3 za, 3, 8 za, 3 przeciw, 3 wstrzymujące się.
Pasuje?